Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dziś 14 luty, czyli szczególna, wyjątkowa data dla zakochanych, czyli walentynki. To dzień, który warto spędzić ze swoją drugą połówką, ale nie tylko, ponieważ możecie składać życzenia swoim znajomym, bliskim, nawet w rodzinie. Także ja dzisiaj przygotowałem dla Was propozycję prezentów w wersji LEGO, którymi możecie obdarzyć swoich bliskich. Zapraszam do oglądania. A jeżeli Ty nie złożyłeś jeszcze życzeń swoim bliskim, to koniecznie to nadrób, bo na pewno zrobi im się miło. Ale również miło zrobi im się, gdy wręczysz im taki oto prezent. W tym momencie niedostępny na stronie LEGO, no ale to są świetne papuszki nierozłączki, idealny prezent na walentynki. Zobaczcie, jaki to jest piękny set. Zestaw jest taki okolicznościowy, dlatego on po tym roku od razu zniknie. Myślę, że warto go zakupić, ponieważ mamy dwie świetne figury ptaków. Naprawdę cudownie to wygląda, sami musicie przyznać. Ja zakupiłem ten zestaw przed walentynkami, bo wiedziałem, że będzie taka sprawa, że jednak ten zestaw zostanie wyprzedany, bo sami przyznajcie, jest naprawdę świetny. No i zobaczcie, papuszki nierozłączki to symbol miłości i zobaczcie tutaj to serce krążące między nimi. To jest na pewno set walentynkowy. Ale to nie koniec moich propozycji. Na razie zestaw leci na bok. I mam kolejny zestaw, tym razem z BrickHeadsów. No i zobaczcie te papuszki kakadu, jak one świetnie wyglądają. Może nie jest to walentynkowy zestaw, ale na pewno, gdy wręczycie te BrickHeadsy swojej drugiej połówce, to na pewno, na pewno się ucieszy. Zobaczcie, jakie to są piękne ptaszki. Ja na pewno bardzo bym się ucieszył, gdybym dostał taki prezent. Ale jest jeszcze jedna bardzo ważna sprawa. Jeżeli byliście kiedyś w LEGO Store, to wiecie, że często w Pick-a-Brickach dodawane są takie serduszka. Mi takie udało się zdobyć we Wrocławiu. No i zobaczcie, mam 4 sztuki. No i na pewno, gdybyście dali jedną z nich swoim przyjaciołom, no to na pewno bardzo by się ucieszyli. Dlatego ja mam jedną przeznaczoną właśnie na ten cel. To są moje propozycje i zobaczmy jeszcze w LEGO, co możemy znaleźć, jaki prezent na walentynki. Pierwszy zestaw, który mam Wam do pokazania, są piękne kwiaty z serii Creator Expert. Świetny zestaw i idealnie sprawdzi się na walentynki. I możecie je również składać z wybraną osobą, także to jest na pewno świetny pomysł. A jeżeli chcecie spędzić walentynki na luzie, to mam dla Was BrickHeadsy Kaczora Donalda oraz Daisy. Jedna osoba może składać Kaczora Donalda, a druga Daisy. Myślę, że na pewno jest to super pomysł. A tutaj jeszcze macie przedstawione papuszki nierozłączki.
Jest to naprawdę super zestaw i ja rekomenduję. Ale jeżeli nie chcecie papużek i nierozłączek, to uwaga! Jest jeszcze do wyboru misiek z poprzedniego roku. Również świetny zestaw. I zobaczcie te krążące wokół niego serduszka. Jest to naprawdę mega, mega słodkie. A na koniec LEGO przedstawiło nam jeszcze bardzo, bardzo fajną sprawę. Na stronie LEGO bez problemu możecie znaleźć instrukcję do pobrania i do zbudowania macie serce, a jeżeli serce Wam się nie podoba, no to również możecie zbudować z własnych klocków. Myślę, że takie klocki na pewno każdy ma. Możecie zbudować sobie takiego oto pięknego kwiatka. A jeżeli jeszcze nie dałeś jakiejś osobie prezentu, no to to jest właśnie taki last minute dla Ciebie. Dziś krótki, ale szczególny odcinek. Dlatego jeżeli jeszcze nie wręczyliście swojej walentynce takiego to serduszka, to warto to nadrobić, ponieważ no ja na pewno ucieszyłbym się z takiego prezentu jako fan LEGO. A jeżeli Wy chcecie mi zrobić prezent, to możecie napisać serduszko w komentarzu, zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję. Dziękuję, na pewno to mega, mega mi pomoże. A już w tym momencie żegnam się z Wami, dziękuję Wam za oglądanie, widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!